Muszę trafić tego ziemniaka. Ketchup to zły znak.
Spokojnie, do trzech razy sztuka.
Hej, hej, co to młoda para przy płocie robi?
Robimy tradycyjne śląskie wróżby przedweselne, chłopie.
Muszę trafić mlekiem w ziemniaka.
Dwa razy już ciepła, trzy razy ino można.
I jak idzie? Widzę jakieś mleczne kałuże.
No niestety, coś nie umiem trafić tego ziemniaka.
Ale to są przedweselne wróżby a propos czego? Potencjalnych dzieci czy długości życia?
To je wróżba, jak pójdzie wesele, ciulatowo czy trochę lepiej.
Trafisz, na pewno teraz trafisz.
To jest takie stresujące, nie masz pojęcia, jak myśmy się narobili.
Ciepły musztarda, trzymamy kciuki.
Ketchup, kocham cię, hop. A!
Jerona!
O nie, mogłam więcej próbnych zrobić.
To jest zły omen!
Przejmujecie się głupotami. Rządzi chaos, a nie jakieś wróżby głupie.
To się sprawdza na weselu u depresów, kosiara przejechała deprusowi po głowie.
Przestań, musztarda, zaczynasz piszczeć jak depra.
Widzimy się na weselu, sąsiedzie.
Ketchup, czekaj tylko.
Jerona, co ją muszę ją pocieszyć?
Czy do tego basenu na weselu koniecznie trzeba będzie wchodzić?
Ty, ja nie wiem, jak oni to ustalili.
Bo ja nie chcę w majtach łazić przy wszystkich.
To ty się jaki pozamykany, hopie.
Nie wiem, nie chcę afery robić. Muszę czy nie muszę?
Masz tu numer, zadzwoń do naszych DJ-a i dekoratorki.
Pewnie mają kupę roboty.
Ketchup, ty jeszcze w klapkach ubiera się, hopie. Świadek, może obrączki nie zgubiłeś? Przywiązałem je sznurkiem do marynarki. To najlepiej przywiąż się jeszcze ty do mnie. Co mi się nie stracisz, hopie? Wiesz, że mega biskup przelatuje, hopie.
Serio? Megabiskup przyleci z Watykanu?